Jest ogólnie zimno, postanowiliśmy tutaj napuścić trochę powietrza świeżego, gorącego. Bartosz idzie zakręcić, ja będę psikał plakiem, aż zagada. Ach. Więcej tutaj tego, kurde, ciepła z tego silnika. Ktoś zgadnie, co to jest? Moi drodzy, w pełnej krasie. Zaraz wam pokażemy. Samolot myśliwski mig dwadzieścia trzy. Piękna bestia. Stoi sobie w muzeum w Napoleonie. Taka miejscowość niedaleko Częstochowy. Bartosz, przestań odrywać rakiety. Drugi raz, <laughs> drugi raz nas tu nie wpuszczą.
Oglądałeś Top Gun?
Oczywiście.
Jak chodził Tomek Cruise i szarpał.
Szarpał rakiety Cruise. Ale szybko odkleiło, zaszła cała. Widziałeś?